Dynia z Lego i nie chodzi mi o taki element, czy też o taki z wyrzeźbioną główką, ani nawet o taką dynię Lego, o to mi w ogóle nie chodzi. Chodzi mi o taki oto zestaw, który był ekskluzywem przy zakupach w oficjalnych sklepach Lego. Cześć, witajcie, z tej strony Blumb, witam was w kolejnej recenzji na moim kanale. Zestaw, jaki teraz przed sobą widzicie, to dynia halloweenowa i tak jak już powiedziałem, jest to ekskluzywny zestaw, który mogliśmy otrzymać przy zakupach za co najmniej 500 zł w sklepach LEGO, ale oczywiście jego cena katalogowa też została wyceniona na 85 zł bez niego grosza. Czy da się go zakupić? Nie mam pojęcia, wydaje mi się, że nie, ale może już to uległo zmianie, jeśli nie jest on już gratisem. Jego liczba elementów to 254, no i z nich możemy właśnie zbudować taką to dynię, która przy użyciu specjalnego świecącego klocka będzie świecić, a także takiego to małego duszka, no i podstawkę nad dynią. No i tak jeszcze to się prezentuje z tyłu i możemy zbudować albo dyni wyraz taki złowieszczy uśmiech, albo po prostu śmiejącą się. Także tutaj mamy dwie mimiki twarzy do wybrania. Naprawdę fajny zestaw, cieszę się, że udało mi się go zdobyć. A teraz dajcie mi tylko moment, żeby zrobić cięcie i sprawdźmy, co znajdzie się w środku tego zestawu. Takie rzeczy znajdziemy jeszcze w środku. Na szybko powiem, mamy trzy woreczki z elementami. Mamy instrukcję, niestety bez kodziku do zeskanowania, żeby mieć plus 20 punktów na jakieś tam rzeczy. A także otrzymujemy takie coś, instrukcję czy nie instrukcję, po prostu na temat świecącego klocka. Tego szczerze nigdy nie widziałem, no bo to jest mój pierwszy świecący klocek. Tego możecie akurat nie wiedzieć. No i co, mamy tu takie jakieś informacje pewnie, żeby wymienić baterię czy coś, tak? Okej, więc to przydatne akurat, okej. A teraz już faktycznie bez zbędnego przedłużania robimy cięcie i widzimy się, jak dynia będzie złożona. Tak prezentuje się dynia po złożeniu, no i na jej temat nie mogę w sumie za dużo powiedzieć, no prezentuje się po prostu jak dynia, czyli tutaj w tym przypadku świetnie, naprawdę fajnie to zostało wszystko tutaj z każdej strony zabudowane. Wszystko fajnie wygładzone, przez co nie mamy żadnych odskoków, tutaj użycia specjalnych elementów również fajnie wyszły, w szczególności tutaj z przodu, gdzie po prostu użycie tych wszystkich elementów różnych, tej niedoskonałości, jakby to po prostu pokazuje to wycięcie tej twarzy dyni i mi się to naprawdę podoba. Oczywiście mamy dwa te wyrazy, jak tutaj widzicie, ja użyłem ten uśmiechnięty, ale no możecie mieć też ten taki jakby straszny, który tutaj jest widoczny na pierwszym zdjęciu. No i on się bardziej kojarzy z dynią, ale jakby ja zawsze myślę tak, dla mnie dynia nie miała być straszna, tylko właśnie zabawna, dlatego wybrałem ten tutaj wyraz twarzy, jeśli tak to mogę powiedzieć. No i go można odczepić, no i w sumie później rozwalić i zbudować ten drugi, jeśli chcecie. A tutaj możemy to odczepić, w sumie zdjąć, nie odczepić z góry.
Żeby zobaczyć, co jest w środku. No a w środku po prostu no żółto jest, nie? No środek dyni. Także no to w sumie w środku nie ma za dużo, od góry też fajnie wygładzone. Jest tutaj ten góra, no i jeszcze listek wystający i po naciśnięciu tego, to pozwolicie, że trochę tutaj nam ściemnię. No i teraz tak sobie mam nadzieję, że to będzie lepiej widoczne. Robimy hops i dynia świeci. Naprawdę fajna funkcja tutaj tego zestawu z tym świecącym klockiem, że ta dynia może świecić. Fajną robotę to robi, mi się zdecydowanie podoba i jest to też mój pierwszy świecący klocek, z którym mam do czynienia, więc dla mnie to jest mega frajda, że to się może tam świecić. No teraz jak widzicie, jak już trochę dźwigłem światło, to tego tak fajnie nie widać. No i co, dynia ogólnie se stoi na takiej zielonej podstawce, tak ona się prezentuje od dołu. No i jeszcze tutaj z boku też mamy liścia, jakiegoś korzenia, z którego wystaje w sumie taki oto przeźroczysty patyk, a na nim jest duszek, któremu również możemy zmienić mimikę twarzy, ale to wystarczy odwrócić ten oto element. No i teraz ten duszek jest uśmiechnięty, ale no akurat damy tego duszka tutaj do kontrastu strasznego, także tak on się prezentuje. Fajna konstrukcja, naprawdę miła, miłość na nią patrzy, przyjemna, nie wiem, słodka, urocza. Wszystkie tutaj określenia pasują, idealna po prostu na półkę i na jesień, i na Halloween, no i w sumie <laughs> na cały rok. Czy poleciłbym zakup tego zestawu? I myślę, że tutaj postawię na odpowiedź, że tak. No i właśnie zakup, to jest jedyny tego problem. No ja ten zestaw mam za zakup powyżej 500 zł jako gratis, więc to był do mnie gratis, jestem z niego zadowolony, ale jeśli wy jako gratisu tego nie dostaliście i mielibyście na to wydać kasę, no to znaleźć u kogoś, u jakiegoś sprzedawcy, myślę, że za stówę jakby to sprzedał, byłoby to perfekcyjna cena. Jednak przesadzona, ale jak na gratis do LEGO Store'a ekskluzywny, myślę, że stówa by tutaj była po prostu naprawdę fajną i uczciwą ceną, także polecam wam poszukać, jeśli jesteście zainteresowani takim właśnie zestawem. Mi się on podoba, polecam jeszcze raz. No i ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmiku do samego końca i widzimy się w nadchodzących też halloweenowych, tematycznych odcinkach. Na razie.